Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kanale Skrzydła Mazowsza ponownie. Witam serdecznie tych, którzy są pierwszy raz. Jest pierwszy dzień wiosny, dwudziesty dzień marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wiosna przywitała nas pięknym słońcem, rewelacyjną pogodą. Mam nadzieję, że da nam dzisiaj polatać, no i pocieszyć się wolnością w powietrzu. Jest godzina szesnasta. Wiatr miał według I C M-u spadać do około sześciu metrów na sekundę, w porywach do ośmiu maksymalnie. No teraz porywy czasami są znacznie mocniejsze, dlatego jeszcze chwilę poczekam, rozszpeję się, no i w górę. Także więc zapraszam Was tam. No i jestem w powietrzu. Lecimy w kierunku, moi drodzy, miejscowości Głowaczów w powiecie kozienickim i lecę wzdłuż drogi krajowej czterdzieści osiem z Kozienic do Warki, a po mojej prawej stronie znajduje się oczyszczalnia ścieków w Głowaczowie i oczywiście stadion Legionu Głowaczów. Lecimy po wschodnim trawersie Głowaczowa, pode mną cmentarz w Głowaczowie i Leżenicach, przede mną Ochotnicza Straż Pożarna w Głowaczowie, kościół i szkoła, a tutaj po lewej widać budynek Urzędu Miasta w Głowaczowie.
Przelatuję na drugą stronę, na zachodnią, tak żeby zrobić parę ujęć nie pod słońce, tylko ze słońcem, żeby to słońce odbijało się tutaj od budynku, wtedy to troszeczkę ładniej wygląda, bardziej te budynki są rozświetlone. Jest piękny wiosenny dzień, popołudnie, więc możemy pozwiedzać trochę wasze okolice. Pode mną ulica Długa, tutaj gdzie ten zielony budynek jest ulica Rynek, a w tym zielonym budynku znajdują się sklepy. No i z powrotem plac i budynek Urzędu Miasta w Głowaczowie. Zawróciłem i zwiedzamy okolice miejscowości Głowaczów nadal i lecę wzdłuż ulicy Mickiewicza. Na wprost mnie znajduje się ulica Bankowa w Głowaczowie, zaraz nad nią będę przelatywał. I tutaj po dawnym Zeorku miał być komisariat, ale jednak nie doszło do porozumienia i nadal ten budynek stoi pusty. No ten budynek ma numer trzynaście i tak się składa, że zawsze tutaj śmialiśmy się, że będzie trzynasty posterunek. A tutaj właśnie pode mną jest ulica Olszyna. No i na tym placu, nad którym właśnie przelatuję, jest organizowany targ. No i skończyliśmy zwiedzanie Głowaczowa i lecę w kierunku Radomki. Nie dziwcie się, że tak ucinam ten materiał, ale gdyby przyszło Wam oglądać trwający około godziny, no to przypuszczam, żebyście się troszeczkę zanudzili. Staram Wam się pokazać takie najważniejsze miejsca, a jeżeli będziecie chcieli oczywiście, to piszcie w komentarzach, gdzie byście chcieli, żebym nakręcił jakiś film i postaram się dla Was to zrobić. A tymczasem, goniąc samolot pasażerski, dolecieliśmy do miejscowości Wólka Brzuska, a tutaj na wprost, tak troszeczkę dłużej się zatrzymałem z kamerą, ponieważ sam byłem w szoku, kiedy zobaczyłem odbijające się promienie słońca od szyb w budynkach, które były w oddali. I dopiero skojarzyłem, patrząc na kominy w Azotach Puławy, że są to budynki w Lublinie. No i tak sobie lecąc z wiatrem, dolecieliśmy do miejscowości Cycylówka Brzuska w powiecie kozienickim w gminie Głowaczów. No i tutaj kolega Damian, widzę, że cofał zestawem, czyli ciągnikiem z naczepą i ustawiał się w drodze bocznej koło swojego domu, chyba przyjechał z trasy. A jeśli, Damian, mnie oglądasz, no to pozdrawiam serdecznie. No i przelatuję nad nowo pobudowanym skrzyżowaniem w Cycylówce, pode mną cmentarz i stawy.
No a później już doleciałem do miejscowości Stara Brzuza, gdzie ci, co oglądają, to wiedzą, że tutaj jest drugie startowisko. No i właściciel, rolnik tej, tej łąki wykonuje pracę, żeby mieć na wiosnę świeżą trawę, a ja po skoszeniu, żebym miał gdzie startować. Robi się już późno, słońce zachodzi, zachód fenomenalny, czerwone słońce. Lecę w kierunku Alei Lipowej w Brzuzie. Mijam ponownie drogę czterdzieści osiem i lecę w kierunku ulicy Parcela. No, w dniu dzisiejszym wiaterek był dosyć mocny, ale laminarny, także udało się polatać fajnie dzisiaj spędzone popołudnie. No i doleciałem do parceli, spotkałem machającego znajomego, pozdrawiam serdecznie również. I zawracam w kierunku Brzuzy i powoli, powoli będę kończył swój lot, bo robi się no już troszeczkę chłodniej, no i oczywiście coraz ciemniej. Przelatuję tutaj nad O S P w Brzuzie, również budynek nowo pobudowany. Tutaj jeden z sąsiadów chyba troszeczkę za duże ognisko napalił. No i poleciałem odwiedzić znajomych na ulicy Przecinka. Lecę wzdłuż ulicy Pionkowskiej, ale ku mojemu zaskoczeniu nie mam przeszkód terenowych, które tutaj wcześniej występowały, zostały ścięte. Tutaj właśnie po prawej stronie, teraz już po lewej, bo zakręciłem, znajdowały się dosyć wysokie drzewa, które być może już były na tyle stare i niebezpieczne, że zostały wycięte. A ja podchodzę do lądowania. Moi drodzy, wylądowałem. Pierwszy dzień wiosny mam zaliczony. Dało się polatać. Wiaterek był dosyć mocny, no ale stabilny. Teraz troszeczkę pod wieczór już przysiadł. Jutro jeszcze ma być dzień lotny. Zobaczymy, czy się uda polatać ze względu na y, obowiązki. No ale czas pokaże i będziemy ewentualnie się widzieć już w kolejnym odcinku. Tak więc zapraszam serdecznie do oglądania kanału Skrzydła Mazowsza. No i do zobaczenia. Dzięki, cześć!